Siema, jesteś na kanale u Chłopaka z Agro. Więc jeśli już kliknąłeś miniaturę, to daj suba, kliknij dzwoneczek, zalajkuj oraz zakomentuj. Na komentarz na pewno odpowiem. A teraz lecimy z tematem. Siemaneczko. Widzimy się już na polu. Tradycyjnie orka zimowa. Ostatnie dwa hektary. Ostatnie dwa hektary, kończymy sezon i to jest tak naprawdę ostatni vlog z prac polowych w tym roku. I lecimy, co nie? Było to rozwiezione tak naprawdę cztery rozrzutniki, bo potem jeszcze yy, po tym vlogu ostatnim jeszcze jeden wywiozłem. Dzisiaj rano. No a mamy gdzieś tak godzinę koło piętnastej i sobie orze. Jak widzimy, mamy śnieg. Zima w pełni. Tak to wygląda. A my lecimy, co nie? Fajna sprawa, w końcu śnieg spadł. Pierwszy śnieg w tym roku. No, aby na święta było sporo śniegu, to będzie fajnie. Tylko aby dużych mrozów nie było, bo to wiadomo. Redukujemy na siódemkę. Podnosimy pług. Cofamy sobie, od razu wajcha niech się obraca. Ładnie się obrócił. A my się zawracamy, lecimy dalej. Ładna zima w końcu. W końcu mamy zimę. Przynajmniej początek zimy. Bo te ostatnie lata to tak naprawdę to nie była zima, to była późna jesień. Tak naprawdę co popada od razu, od razu się stopi i tyle. A na święta to już nie pamiętam, kiedy był śnieg. Włączamy tempomacik. tysiąc osiemset obrotów, ósmy bieg na tempomacie. Tak to wygląda. Kierownicę można sobie zrobić o tak. On sobie sam poprowadzi.
No i tak to u mnie wygląda. Szkoda, że trochę kawałek krótki. Bo jak byłby dłuższy, to wiadomo, lepiej. A tak to jest dużo nawarotek. Możemy po kukurydzy. Tak jak wtedy mówiłem. No. I fajnie idzie. Oby bez przygód dzisiaj, to skończę sobie to na spokojnie. No i będziemy myć rozrzutnik. W planach jest kupienie, testowanie piany aktywnej. Nie wiem, czy mieliście do czynienia z takim czymś. Interchem chyba, czy coś, czy Agrochem. I chcę sobie kupić piątkę, zobaczyć jak to wygląda, czy to jest opłacalne w ogóle, warto. Na pewno coś tam nagram. Czy warto inwestować w pianę aktywną, czy nie. No zobaczymy. No dobra, ja na razie z wami się żegnam. Widzimy się pod koniec orki. Siema. Witam ponownie. Już orka praktycznie skończona. Jak widzimy, śnieg pruszy fajnie. Teraz już yy, wystar- wystarczyło. Trzeba tylko zrobić poprzeczniaki. Temu właśnie pójdę, skręcę trochę łącznik. Dla mnie to jest centralka, chociaż wielu powie, nawet zapyta, co to jest. To jest po prostu... Na nas, u nas się mówi po prostu na to łącznik. Dla mnie to jest centralka. Niektórzy słyszałem jeszcze mówią, że śruba rzymska. No dobra, my skręcamy. Zawsze skręcam na poprzeczniaki, nie wiem czy jak wy robicie. Orka całkiem ładnie poszła. Bez większych przygód. W sumie bez żadnych przygód. Na spokojnie sobie orałem. Tutaj od miedzy już mam oborane. No i tak jak mówię, tylko poprzeczniaki mi zostały. No i na chatę odczepiać pług. I koniec roboty na dzisiaj będzie. O. Skręcam praktycznie na maksa, bo wtedy pierwsza skiba ładnie odłoży, a potem już sobie trzymam na podnośniku. Każdy drugi przejazd. Dobra, możemy zrobić tak. No niedobrze.
Jak widzimy, śnieg pruszy. Fajnie to wygląda. No dobra. Dla mnie to już będzie koniec sezonu. Prac na polu. Tak samo jak i vlogów z pola. Więc w sumie teraz nie wiem. Będę coś pewnie nagrywał, ale zobaczymy w sumie, jeszcze nie wiem co. No dobra. To ja się z wami żegnam. Kończę ten poprzeczniaczek. Jadę do domu. Dobra. No i to byłoby na tyle, co nie? Więc żegnam się z wami. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć.